Okej, moi drodzy, a więc witam was w kolejnym filmie na moim kanale, a zarazem w pierwszym odcinku drugiej serii Raft. To tak jak mówiłem w poprzednim filmu, który pojawi się na kanale, film jest The Walking Dead, wszystkie serie, które były na moim kanale, czyli tak jak na przykład seria z Rafta, która była nagrywana 8 miesięcy temu, zaczynamy od nowa z tego powodu, że było to dawno, ludzie tego pewnie nie pamiętają, a może pamiętają, no nieważne, było to dawno i ja tego nie pamiętam. Poza tym, no różnych też jeszcze innych powodów, jestem zmuszony do zaczęcia serii na nowo. Dlatego robimy sobie oczywiście nowy świat, jakby inaczej. I z tego co pamiętam, znaczy z tego co sprawdziłem, wtedy świat nazwałem sobie Tratwa 1, bo nie miałem innego pomysłu. Dlatego teraz pójdziemy za ciosem oryginalnością i zrobimy na Tratwa 2, bo czemu nie? <laughs> No i na samym początku oczywiście standardowo, jak to w Rafcie bywa, zaczniemy łapać rzeczy hakiem. To akurat przez większość gry tak będzie wyglądać. Znaczy później to trochę inaczej będzie, ale na początku no tak, na początku to się muszę trochę naklikać. <laughs> Bo potrzebne nam jest na pewno najbardziej są deski, na pewno plastik i liście to jakoś tak zawsze liście jest za dużo, ale plastik i deski to jest must have, tym bardziej, że musimy sobie bardzo szybko poradzić z problemem głodu i z problemem wody, bo generalnie tośmy na oceanie jesteśmy, nie? I no ocean to słony jest, a słona woda to nie bardzo. <laughs> Mam nadzieję, że nie będziecie aż tak bardzo źli, że te serie się zaczynają na nowo, w sensie, no i będę ukrywał, że trochę mnie boli to, że jak sobie tak patrzę na wyświetlenia pierwszego odcinka z Rafta i tam jest 700 teraz prawie wyświetleń, to jest dziwnie duża liczba jak na mój kanał. To trochę mi jest szkoda zaczynać to na nowo, no ale muszę. W tamtym roku wrzuciłem chyba całe, nie wiem ile filmów, ale wiem, że to jest jakaś z 10, z 15 filmów przez rok. <laughs> Nie wiem, może mi się kiedyś uda wrócić do takiego, o widzę już tam wyspę w prawym górnym rogu. Może kiedyś mi się uda wrócić do regularnego nagrywania, ale nie chcę niczego mówić, bo to już kiedyś parę razy mówiłem, że będę nagrywać i tak dalej. To, tak swoją drogą, to trochę dziwnie wychodzi, ale na pierwszy, bo ja na Dolnośląskim mieszkam, z tego powodu u mnie ferie zaczynają się w następnym tygodniu. I akurat w pierwszy tydzień ferii wyjeżdżam na chyba cały tydzień, chociaż nie wiem. Także filmy w pierwszym tygodniu ferii u mnie, czyli to będzie za tydzień, planuję wrzucić co najmniej 2 filmy przez cały tydzień. Może mi się uda 3, ale planuję co najmniej 2 filmy w jakieś dni bliżej nieokreślone, bo w sumie sam nie wiem. I nie wiem w sumie z czego będą te <laughs> filmy, to też wam nie powiem, to niespodzianka będzie. I te filmy, które będą przez ten tydzień, one będą nagrywane na zapas tego tygodnia teraz, także no nie będę miał się tam jakichś komentarzy czy coś takiego odnieść, chociaż chyba nigdy mi się jeszcze w historii nagrywania nie zdarzyło odnieść do jakiegoś komentarza w filmie następnym, ale jakby ewentualnie było trzeba, to się nie odniosę. Ale odpisuję na komentarze.
I czytam wszystkie, całe trzy <laughs> pod ostatnim filmem, ale czytam. Mam w ogóle wrażenie, że... Bo nagrałem tak naprawdę zwiastun, bo po pierwsze chciałem tak sobie, znaczy, nie wiem, przypomnieć YouTube'owi, czy tam algorytmowi i tak dalej, że jakby żyję i nagrywam. Po drugie trochę mnie wnerwiało to, że jak sobie tak kiedyś patrzyłem, albo jak ktoś patrzył, jak ktoś tam się pytał, albo w jakimś cudem, w jakiś sposób się dowiedział o tym, że ja nagrywam. I ten zwiastun z 2020 chyba roku, kurde, 3 lata, ajaj, to ten zwiastun, to nie był, to był zły zwiastun, to było złe. I to automatycznie po wejściu na kanał się wyświetliło. Serio? No, także mnie akurat bardzo irytowało to, że ten zwiastun, to na początku ja strasznie krzyczałem i no, to był zły film generalnie. I on był ustawiony cały czas na tym filmie, na tym takim, tym głównym ekranie, że jak się tylko wchodzi na kanał, to on się od razu wyświetla i się włącza od razu. I o! Później sobie z tym poradzę. <laughs> Nie chcę mi się teraz z nim użerać, szkoda mi plastiku na ten, znaczy drewna, bo to w sumie drewno na hak. Zaraz się tym zajmę. No, ale czy mnie stać na sikierę? Chyba tak. Może by mi się udało jakieś drzewo w sumie ściąć. Fajnie by było. No. Fajne. Okej, od razu też młotek będę potrzebował, ale to za chwilę. Dobra, to sobie od razu drzewo zetniemy, bo dużo drewna nam potrzeba oczywiście. Ja tak już też gry tej gry nie tłumaczę, bo tłumaczyłem w pierwszym odcinku pierwszej serii. Nie chcę mi się teraz znowu tego wszystkiego tłumaczyć od nowa, zresztą mam nadzieję, że jakby rozumiecie, jak działa ta gra. A jak nie, to się, nie wiem, domyślicie czy coś. To nie jest naprawdę skomplikowane. Dobra. Na pewno mnie udziabie rekin, to jestem tego pewien. Byleby nie umrzeć, będzie dobrze. Bo teraz mi tratwa odpłynie, bo nie mam co z nią zrobić, ale... Czy coś znajdę jeszcze tu? Dobra, arbuzy jeszcze zdążę. Tego drewna, drzewa, nie drewna, drugiego nie zetnę. Dawaj, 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 dawaj. Okej. Teraz mnie na 100% mnie ugryzie, to jakby jestem... Wiem to. Chodź tu. Ja! Ała. Dobra, byleby nie drugi raz, bo to już będzie trochę niemiło. Dawaj. Siup. Nawet nie było go blisko. Musimy trochę tą wyspę rozbudować. Wyspę, tratwę. O, tu miał młotek. No, daj. Okej. No, coś takiego będzie na sam początek dobrze chyba. I tak, na pewno pierwsze co potrzebujemy filtra na wodę. Gdzie to będzie? Tu. O, dobra. Byłem tutaj. Okej. I o, na kubek mnie nie stać. To trochę nie bardzo, ale chwila. Dobra. Tak, filtr będzie...
On najwyżej się go później przestawi. I daj mi plastik. 4 plastiku potrzebuję. Mam 2, 3. Okej. Jak w ogóle, bo tak też zauważyłem, ja na przykład zrobiłem błąd w filmie z The Walking Dead i nie wiem, czy w ogóle ktokolwiek to zauważył, ale ja zawsze nagrywam filmy w... Znaczy inaczej, nieważne, są w 2K, tam 1440p na YouTubie. A ten film teraz, co był, był Full HD. Bo zepsułem jedną <laughs> rzecz, bo zapomniałem, że muszę tam jedną rzecz kliknąć i no nieważne, no generalnie trochę popsułem. Ale jak na początku te filmy, na przykład ten jeszcze teraz też, będą takie trochę drętwe, bo jakby dawno nie nagrywałem, trochę wyszedłem z wprawy może i nie do końca pamiętam, jak to się robiło i tak dalej. Tak wszystko robię trochę na wyczucie, ale nie wiem, mam nadzieję, że jest okej. <laughs> Jak gadam jakieś głupoty, to przynajmniej muzyka w tle to jakoś uzupełnia, mam nadzieję. No, mam w ogóle w planach, bo tak, nie wiem, w sumie nie wiem, co więcej mówić o grze, no widzicie, to się dzieje, jakby takie podstawy to... Mam w planach na pewno, ale to mówi w zwiastunie w ogóle było i chyba w tym, The Walking Dead też, ale to się powtórza trzeci raz, czemu nie? Mam w planach serię z Portala i wiem, że tak wyszło, że jakiś czas temu wyszedł, nie wiem kiedy, nie mam pojęcia, ale wyszedł chyba, nie wiem czy za darmo, czy nie mam pojęcia. Wiem, że ja mam za darmo, ale mam też portala zwykłego, także nie wiem, jak to działa. Wyszedł ten portal z RTX, nie? I nie wiem, bo tak patrzyłem, ponoć on jest bardzo niezoptymalizowany i nie działa, a że moja karta graficzna to jest w sumie pierwszy, najsłabszy RTX, jaki istniał i istnieje do tej pory. Także nie spodziewałbym się serii z RTX-em, ale, bo nie wiem, jeszcze nie patrzyłem, może da się na przykład włączyć tą grę, ale z wyłączonym RTX-em, nie? Że nowa grafika, ale bez RTX, no nie wiem, to zobaczę. Nie wiem w sumie, czy tam są jakieś większe różnice, ale zawsze w ogóle, zawsze kiedyś, dawno temu, parę lat, no nic mi to nie zmieni. Parę lat temu grałem, znaczy grałem, oglądałem na... Już dziękuję. Parę lat temu oglądałem gameplay z portala i mi się to zawsze podobało, ta gra była fajna. I zawsze chciałem zagrać, a nie miałem pieniędzy. Czy kiedyś to w ogóle komputera nie miałem, w to zagrać, a później nie miałem pieniędzy. Dobra, to postawimy sobie... O, okay. Aha, i tak, nie będziemy potrzebowali stołu do... Gdzie jest ten stół? O, to. Okej, to dużo desek potrzeba. To jest taki stół do wyszukiwania rzeczy nowych, odkrywania, badania i w ogóle. Właśnie największy problem na początku jest z deskami, ale jak kiedyś w którymś odcinku dojdziemy do tego, że będę miał już sobie plantację drzew na tratwie, prawdopodobnie na jakimś drugim albo trzecim piętrze czy coś, bo na pewno będą piętra, to już nie będzie taki problem, bo jak na przykład będę miał jakieś, no nie wiem, tak z 5 drzew albo 6 i to już będę sobie ścinał i to będzie sobie rosło, to już tych desek będę miał dużo. Chociaż desek w tej grze to generalnie nigdy za mało, znaczy za dużo, za mało zawsze. Szczerze mówiąc, to byłem trochę negatywnie nastawiony do nagrywania serii z Rafta, ale jakby pomijając wyświetlenia, to wiadomo, Ale no też jeszcze jakaś jedna osoba w komentarzach mi pisała, że chce rafta. <laughs> To stwierdziłem, że no nie wiem, w sensie stwierdziłem, jeżeli to się będzie oglądać faktycznie, to nagram. Tym bardziej, że lubię tą grę, tylko jakby no grałem dużo już i dużo wiem w sumie, ale dawno nie grałem, znaczy tak żeby dłużej grać, to w sumie dawno nie grałem. To, no to mogę zagrać, nagrać i będzie fajnie. Zresztą ona jest fajna, w sensie nie wiem, jakoś podobają mi się filmy z Rafta u mnie na kanale w sensie, szczególnie, <laughs> bo jakiś taki klimat jest, no przyjemnie i w ogóle. Tym bardziej, że mówię, że Raft jest akurat całkiem spoko grą. Nawet jest w sumie jakiś lore i chyba jakby fabuła, ale nie wiem, czy to można fabułą nazwać, ale to zobaczycie w kolejnych odcinkach. <laughs> Nie wiem w sumie, czy tu się wytłumaczy, co tu się stało i jak my się znaleźliśmy na tej tratwie, to tego nie wiem, może, chociaż domyślam się, że tak, ale aż tak daleko jeszcze w tej grze nigdy nie doszedłem. Kiedyś oglądałem, ale to było tak dawno temu, że nie pamiętam. Zresztą ona była w jakiejś wersji pre-alpha, coś tam, nie wiem. To nawet nie wiem, czy tu były te rzeczy, które teraz są. Znaczy na pewno nie było, ale nie wiem, czy fabuła była na takim poziomie. Chyba też nie. Damy radę stąd odpłynąć jakoś? Weź, nie udawaj. Czy on znowu... O, już myślałem. Może jakoś tak uboczkiem... O, no. No, ja mam gdzieś, jak ona płynie, ta tratwa, w którą stronę, tylko byleby wypłynęła z tych skał. O. No i super. Później będę się martwił, jak ona będzie pływała, jak już silnik będę miał. Tak, bo jest silnik w tej grze. Nie wiem, jakby ktoś nie wiedział, to jest silnik, ale to jeszcze do silnika to jeszcze parę odcinków musi minąć. Jakby ktoś kiedyś myślał, że tu będą filmy na przykład daily czy coś, nie wiem, może kiedyś, ale o ile będę nagrywał dłużej niż miesiąc. <laughs> Ale jakby nie chcę od siebie też wymagać nie wiadomo czego, dlatego w ogóle co zakładam, że chcę wrzucać filmy z taką częstotliwością, żeby maksymalna przerwa między filmami to było 3 dni. Kiedy i tak dalej, to nie mówię ile tygodniowo, ani nic, tylko po prostu, żeby nie było dłuższej przerwy niż 3 dni i tyle. No chyba, że coś się stanie, ale to wiadomo. Ale tak, żeby nie było tych więcej niż 3 dni przerwy i mam nadzieję, że to wam wystarczy. Bo mi tak. Dla mnie będzie ponad wystarczająco. Więcej mi nie <laughs> trzeba, żeby mnie zadowolić. Ale fajnie, bo widziałem, że jakieś subskrypcje też sobie podochodziły. Ja trochę jestem w ogóle zdziwiony, że przez ten czas, kiedy mnie nie było na YouTubie, w sensie niczego nie robiłem w internecie, to właśnie jakieś subskrypcje mi tam gdzieś to coś odeszło, ale coś tam w sumie doszło. Jakieś te statystyki, te filmy połapały jakieś chore wyświetlenia niektóre, chociażby właśnie te z Rafta i te, nie, no, fajne. Staram się nie patrzeć na wyświetlenia i tak dalej, bo to wiadomo, że nie ma co na to patrzeć, a musisz... No dobra, zrobię tą dzidę. Gdzie jest ta dzida? O, tutaj.
Zaraz to już wiem, że nie zdążę, ale ja w ogóle hak muszę zrobić sobie. Chwila, tak, kubek tu, młotek tu, dzita, albo tak. O, no coś takiego, dobra. I teraz tylko jeszcze hak nowy. Cyk. Sobie go tu wrzucimy, a tu lina mi niepotrzebna, jedzenie bardziej mi jest potrzebne. No i w ogóle postaram się, bo też jakby zawsze miałem taką tendencję do nagrywania trochę przydługich filmów, w sensie jakieś tam 40 minut, zresztą akurat ten z The Walking Dead też taki wyszedł, ale postaram się nagrywać krótsze. Coś mi spadło. A, blueprint. Ale to w sumie trochę niemiło, że mi blueprint spadł. Ej, wróć. Proszę nie, rekin, proszę nie. Ała. W sumie nie wiem, czy one są potrzebne, te blueprinty. Czy ja muszę je mieć ze sobą, czy nie? Staram się zawsze nagrywać te filmy, znaczy inaczej, postaram się teraz nagrywać filmy krótsze, bo pamiętam, że było różnie to w ogóle tam, patrzyłem sobie w sumie przed nagraniem tego filmu, że kiedyś mi się zdarzył jakiś film godzinny albo dwugodzinny, to już w ogóle, a też to był live, ale no nieważne, i tak za długo, dużo za długo. Postaram się robić filmy takie 20-minutowe, 25 max, ale tak żeby pół godziny więcej nie. Z The Walking Dead tylko jest taka sprawa, że tam te filmy jak nagrywam sobie, to one jakby są zależne od tego, bo wiadomo, no ta gra polega na wyborach dialogowych i trochę bo chciałem zrobić ten film krótszy, ale nie byłem w stanie zrobić go krótszego, bo nie miałem kiedy go skończyć. To było jakby najszybciej jak mogłem, tak naprawdę. Mówię, nie miałem za bardzo jak skończyć tego szybciej, dlatego po prostu, no tam 30 chyba parę minut trwa. 37 chyba, no nieważne. Ale przynajmniej to z Rafta, bo tu z Rafta jestem w stanie, powiedzmy, skończyć grę szybciej, chociaż zawsze postaram się kończyć przy jakichś błyskach czy coś, żeby nie tak pośrodku morza. Z Rafta postaram się filmy robić takie, myślę, 20-25 minut, żeby to takie, bo to ja zdaję sobie sprawę, bo też oglądam YouTube'a, nie? I wiem, że takie filmy półgodzinne trochę ciężko się ogląda z takich gier. To takie 25 minut to jest takie właśnie fajne optimum, żeby sobie obejrzeć i jest super, nie? Dlatego. Ale ja dzisiaj dużo gadam rzeczy, które ludzi nie interesuje. No cóż. Póki co w ogóle też jeszcze nie kopię żadnych surowców. Bo w sumie mógłbym za... Nie, w sumie jeszcze nie jest takie ważne, żebym teraz zaczął kopać surowce. Jeszcze nie jest ten etap. Wiesz, bo tak sobie myślę, że... Bo wiadomo, znaczy nie wiadomo właściwie. Naszym głównym celem teraz, bo uderzyłem mikrofon, jest na pewno zbudowanie tego stołu, o którym mówiłem, tam 14 desek. Nie wiem, czy nie to już stać, czy... O, stać mnie i to nawet bardzo. Zbudowanie tego stołu i będziemy musieli zrobić piec. I w tym piecu będziemy mogli przepalać żelazo. Jak przepalimy żelazo, to wtedy będzie nas stać na i tam i miedź i wtedy możemy zrobić ten, oto, ten antenę i to jest radioodbiornik. No, to w sumie to są takie główne rzeczy teraz, co musimy zrobić tak naprawdę. Ale póki co mówię, tak, myślę, że ten piec to na przykład bym w następnym odcinku zrobił, tak żeby coś większego, bo ten wiadomo, ten odcinek jest pierwszy, zaczynamy serię i tak dalej. I mówię, i takie fajniejsze już rozwoje rzeczy to w następnych odcinkach. Też mam nadzieję w ogóle, że, bo ja wiem, że te odcinki moje teraz mogą być takie trochę Resident Sleep.
Kurde. Mogą być takie trochę Resident Sleeper. Ała. To nie było w planie. Ale postaram się <laughs> jakoś tak bardziej energicznie to robić. Chociaż nie wiem, z Rafta ciężko zrobić energiczną tam, energiczną, no weź. Ech, mogę go sobie zabić. Z Rafta jest ciężko zrobić energiczny odcinek. Chyba że na przykład ginę, to wtedy będą bardziej energiczne odcinki. Chodź tu. Kurde, muszę go wyczuć. Znowu zapomniałem, jak to się... A nie, a ej, weź mnie nie zabij. Proszę? Kurde. Okej. Trik jest taki, że jak się go uderzy wystarczająco szybko, zanim dziabnie, tak w środku to mordę, <laughs> to wtedy nie zabija. Ejku. No ty jesteś upierdliwy. Już, nie macie. Myślałem, że umarł przez chwilę. Okej. Tak, stół. To jest ważna rzecz. Stół, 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 stół. Gdzie on jest? Tu, gdzieś. Nie, nie tu. Nie tu. Nie tu. Nie. Tu? Nie. O, tu. O, okej. Dobra, stół. Dobra, trudno będzie tak. Inaczej tego nie zrobię. Okej. Lepiej nie będzie. Okej, no i teraz tu sobie badamy tak naprawdę wszystko, co możemy zbadać. Czyli właśnie liścia, pyk, odpadki. Będziemy mogli gwoździe zrobić, plastik. Coś jeszcze? Inne podałem? Tak. Drewno, tak. No to chyba wszystko, dobra. I się teraz uczymy. No i to tak generalnie działa właściwie system levelowania w tej grze. Właśnie, ja muszę zrobić tą. O. I będziemy musieli sadzić sobie jedzenie. To ważna rzecz w sumie jest, żeby nie umrzeć z głodu. O, dobra, może być tak. Widzę, że tam mi... Chodź tu. Okej. Dobra. I... Aha, hak mi się zepsuł. <laughs> Ja się przestraszyłem. Czy ja nie mam... No to niedobrze. A nie, mam ziemniaki, okej. Dobrze. Raz, dwa, trzy. Pyk. Super. Umrzeć z głodu nie umrzemy, ziemniaki się robią. Ziemniaki chyba dają, wydaje mi się, że pieczone więcej jedzenia niż buraki, z tego co może nie pamiętam. A to tamtej wyspy przekonałem, okej. Dlatego ziemniaki sobie zasadziłem. Kurde, mogę powiększyć tą wyspę? Tratwę? Wyspę. A ja się będę mylił teraz. Dobra, tu. I... No tu chyba. Dobra, w sumie prawie cały plastik zużyłem, ale... <laughs> Dobra, okej. Zaryzykuję. <laughs> Okej. Nie wiem, czy tak się opłacało. Dobrze, że mnie rekin nie trafił, to lepiej. Dowiedziałem się w ogóle ostatnio, bo mam kolegę, który grał więcej. Ojej, to podejrzewam, że raczej tego nie ogląda. A jak tak, to pozdrawiam, czy coś.
Który grał w dłużej w tą grę i mi ostatnio próbował uświadomić, ja się z nim w sumie trochę kłóciłem, ale bezsensownie, ale ja lubię się czasem kłócić z ludźmi bezsensownie, nie mając właściwie żadnych podstaw do podważania ich argumentacji, nieważne. I wytłumaczył mi, że właściwie w tej grze ten żagiel, bo jakby wiatr wieje zawsze w tą samą stronę i zawsze jakby płyniemy w tą samą stronę i ten żagiel, on jakby nie przyspiesza płynięcia. W sensie tratwa zawsze płynie tak samo, nieważne czy ty weźmiesz żagiel czy nie. Jedyne co później, to później jest tak, że trzeba płynąć pod wiatr i potrzeba do tego silnika. A żagiel jedyne co, to mogę sobie nim trochę posterować, w sensie gdzieś skręcić, ale wiatr zawsze wieje w tą samą stronę. Jedyne co, to się tratwa czasem obraca, dlaczego na przykład jak jest ta chorągiewka, bo można sobie taką czerwoną chorągiewkę zrobić i tak ją chyba zrobię, bo się przydaje. O ta. No. I ta chorągiewka, ona zawsze pokazuje w tym samym kierunku. Nieważne co by się stało, tylko po prostu no się ten, obraca tratwa, jak na przykład gdzieś o wyspę się obije albo coś, no wiadomo. O, może być. Ej, no nie no, teraz ja nie chcę, żebyś mi tu podjadał. Okej. No, także, no, nie drewno. Zawsze wiatr wieje w tą samą stronę i jakby on się nie generuje losowo, to jakby on nie zmienia kierunku. Zawsze w tym samym kierunku płyniemy. I ten żagiel nic nie zmienia. Ale nie wiem, i tak mam jakieś dziwne wrażenie, że płynie szybciej. Ja wiem, że tak nie jest, ale no nie wiem. <laughs> Jakoś tak. No bo logiczne, nie? Że jak żagiel rozstawisz, to szybciej niż tak po prostu. No. Bo w ogóle wydaje mi się, że oni trochę to poprawili w tej grze, że, bo jakieś update'y były, że teraz jak sobie próbuję po prostu tak jakby przybić się do wyspy, nie, no widzicie zresztą, że mi stwierdziła już ta tratwa raz z tamtej wyspy chyba, nie rzucając żadnej kotwicy, wydaje mi się, że te tratwy jakoś bardziej teraz się odbijają i mniej się chcą trzymać, ale nie wiem, może jest to tylko takie wrażenie dziwne. O, ile desek, jak miło. Okej, no tam płyniemy. No i na przykład teraz mi się ten żagiel przyda, bo wiatr wieje tam, a ja płynę tam, nie? Będziemy musieli teraz jak najszybciej, a właśnie, ja mogę, ja mogę tą śrubę zbadać, to jest ważne. Mogę zbadać śrubę. I tak teraz nie mogę zrobić śruby, bo jeszcze nie mam metalu, ale mogę zrobić śrubę, zbadać i mogę... O, gwoździa. O. To rzecz mi dużo da. I teraz dzięki gwoździu, nie wiem, będziemy mogli zrobić sobie tak. Po pierwsze te sieci, one będą mega fajne, tylko że tu potrzeba dużo desek i dużo lin. Także póki co mnie nie stać. Bo siatki działają tak, że sobie je dajemy tutaj na dół i rzeczy się same łapią do tych siatek. Nie muszę sobie tego łapać cały czas ręcznie, tylko to się samo zbiera i wydaje się to być może mało efektywne, ale... Efektowe. Nie, efektywne, dobrze powiedziałem. Ale całkiem naprawdę dobrze działa i jest bardzo wygodne. Wpiłem właśnie słoną wodę.
No, te siatki są mega fajne i dodatkowo chyba teraz już możemy, ale nie wiem, też mnie nie stać, bo tam trzeba bardzo chyba 14 desek czy coś? Nie, 10, no to nie aż tak dużo. A i tak trzeba mieć metal, trzeba mieć śrubę i będziemy mogli sobie drzewa siadzić, to też mega fajne. Ale na pewno będziemy robili drugie piętro, na pewno będę chciał jeszcze trochę powiększyć sobie tą tratwę, bo ona jest troszeczkę za mała. Później tutaj będą gdzieś jakieś sobie schody do góry i będzie drugie piętro i na drugim piętrze właśnie będą wszystkie uprawy, bo o, w tej grze to jest bardzo akurat wygodne, że co prawda nie pada deszcz aż tak bardzo często, ale jeżeli już pada deszcz, to nie musimy sami ręcznie podlewać roślin, tylko one się same podlewają, no bo deszcz pada, nie? I to jest mega wygodne. Tylko że jeżeli są uprawy, które są pod dachem, czyli no jakby były na pierwszym piętrze, nie? Na parterze w sumie. Zależy. To wtedy się nie podleje, no bo deszcz nie pada, nie? Bo pada na sufit i no, rozumiecie. Dlatego bardziej dużo się opłaca sadzić na górze. Tym bardziej, że drzewa są wysokie i wybudować jakiś dach nad drzewami to ciężko w sumie. Okej. Dobra, teoretycznie chyba ta tratwa stąd raczej nie odpłynie. Okej, i teraz tylko jeszcze drzewa zbierzemy. Okej, no chodź tu. No. Następny odcinek z Rafta będzie w sumie, nie wiem pojęcia kiedy, bo tak myślę, że chyba następny odcinek na kanale będzie chyba z portala, bo tak bym chciał sobie nagrać, bo mam ochotę po prostu pograć w tą grę. I mi się właśnie siekiera skończyła. To trochę słabo. A ile kosztuje siekiera? Mi się opłaca. Nie bardzo. Teraz mi się średnio to opłaca. Wolę tego drzewa chyba nie ścinać. Mówię, następny odcinek na kanale chyba, tak myślę, że będzie z portala, a z Rafta w takim razie no za jakieś 5 dni, 6, coś takiego. Zależy, no nie wiem, nie będę niczego obiecywał. No, to w sumie byłoby chyba już na tyle w tym odcinku. Tu sobie jeszcze ziemniaka nastawię, żeby się smażył. Wiadomo, to są... Dzięki. To są zawsze początki, także odcinek, się nie, wiem, że to się dużo nie wydarzyło, ale to więcej się będzie działo później. Póki co, tak jak mówiłem, no naszym celem jest... Coś mi się... Aha, siekiera mi się skończyła. Nie! Naszym celem na obecną chwilę jest zrobienie... A, no stół już mamy, no to czyli będzie trzeba robić cegły. O, to w sumie w następnym odcinku sobie pozbieramy surowce z tej wyspy. Zaczniemy robić cegły i będzie piec. I metal. No. W sumie to będzie duży upgrade, w sensie szybko, szybko, szybko. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Następny będzie, tak jak mówiłem, nie wiem kiedy, ale za nie aż tak bardzo długo. Mam nadzieję, że nie miesiąc, tylko raczej tydzień. No i co? To do zobaczenia w kolejnym filmie.